Trwają zmiany w naszym kraju. Wiele osób przyszło nowych na różne stanowiska, wiele odeszło. Są jednak osoby, które trwają na swoich stanowiskach od wielu lat. Goszczę u jednej z tych osób. Jest to wicedyrektor departamentu jednego z ministerstw. Witam pana, panie dyrektorze.
Dzień dobry, witam, witam.
Chciałbym zapytać, jak wiele lat pan jest dyrektorem, przepraszam, wicedyrektorem departamentu?
No ja bezpośrednio po liceum zacząłem być wicedyrektorem i utrzymałem to stanowisko. To już jakieś czterdzieści cztery lata chyba.
Rozumiem. Chciałem zapytać, czy nigdy panu nie proponowano, żeby został pan dyrektorem departamentu? Krótko mówiąc, chodzi mi o awans.
Nie, nie proponowano mi. Zresztą mam wrażenie, że nie, niektóre z ekip nie wiedziały, że jestem tutaj.
Rozumiem, ale czy nie ma pan ambicji, żeby piąć się wyżej po drabinie urzędniczej?
Wie pan, i to jest optymalne miejsce. Jeśli wyżej, to na bardzo krótki czas, jak pan sam, panie redaktorze, zauważył, dużo, dużo ekip się zmieniają się bezustannie i wtedy przyprowadzają swoich ludzi. A ja y, utrzymałem to stanowisko przede wszystkim dzięki lojalności y, wobec siebie naturalnie.
Pytałem wielu pracowników o pana i o pana działanie. W ogóle pan nie jest znany z działania.
To jest moja recepta na utrzymanie tego stanowiska. Ja po prostu nie podjąłem przez te czterdzieści parę lat ani jednej decyzji.
A dlaczego?
<laughs> Dlatego, żeby tu zostać, wie pan. Podejmie pan decyzję jakąkolwiek w ekipie A, to ekipa B pana wy, wyrzuci, prawda? Dla ekipy B pan się zgodzi na coś, to ekipa C pana zamknie do więzienia.
No dobrze, ale następna ekipa pyta pana, czy pan coś robił.
A ja mówię nie, bo mi się tamci nie podobali. No i tak sobie trwam.
Czyli krótko mówiąc, nie opuści pan tego stanowiska.
Chyba że po prostu tutaj się przekręcę.